Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes dwadzieścia cztery. Program o marce osobistej, a w szczególności o boss brandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Dziś w moim odcinku goszczę panią Olgę Palkę, przedsiębiorcę oraz youtuberkę. Dzień dobry pani Olgo.
Dzień dobry, cześć, bo ja tak lubię po imieniu, także witam się od razu bezpośrednio, cześć.
Okej, no to cześć, to Olga. Yy, rozpoczynamy naszą rozmowę od tego samego pytania, które zadaję zawsze, czyli jak odniesiesz się do stwierdzenia, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom? Co ciebie w tym stwierdzeniu przekonuje, czy w ogóle ciebie to, to stwierdzenie przekonuje?
Przekonuję bardzo, dlatego że jak popatrzymy na wszystkie marki, które widzimy na sklepowych półkach, albo na przykład chcemy z kimś zrobić biznes, bo ja tutaj odniosę się do, głównie do biznesu, to chcemy wiedzieć, kto za tym stoi. I na tej podstawie, niezależnie czasami jaki jest produkt, jaka jest usługa, decydujemy, czy będziemy wchodzić z daną osobą w jakąś tam bliższą relację i czy coś z tego więcej wyjdzie. Także jak najbardziej ja się z tym zgadzam. Też coraz bardziej, coraz głośniej przychodzi do nas ten trend z zachodu, no bo w ogóle budowanie marki osobistej mam wrażenie, że staje się coraz bardziej popularne i coraz więcej osób sobie z tego zdaje sprawę, jak ważna ona jest. Więc fajnie, że o tym w ogóle tutaj mówisz, że, że poruszamy ten temat, dlatego że zawsze ci właściciele skupiali się najpierw na biznesie, tak żeby on fajnie hulał, żeby pozyskiwali klientów, a dopiero gdzieś tam pod koniec może tej, tej działalności albo, albo w momencie, kiedy by chcieli coś innego zacząć robić, to myśleli o marce osobistej. A ja uważam, że właśnie warto to robić równolegle.
No właśnie, już wspomniałaś o tym, czy wymieniłaś to sformułowanie ma- marka osobista, czy inaczej również wizerunek, więc no, warto rozpocząć naszą rozmowę od najprostszego w zasadzie pytania, czyli czym dla ciebie jest marka osobista, albo do, dodatkowo, który z komponentów marki osobistej dla ciebie z twojego doświadczenia również jest najważniejszy?
Dla mnie marka osobista to jest zbiór wartości, które są na maksa ze mną spójne. To jest to, że jeżeli dla mnie ym, liczy się uczciwość, odpowiedzialność, y, empatia, to tak też ja staram się kreować swoją markę osobistą, żebym poprzez swoje działania, poprzez swoje też współpracę, które nawiązuję, właśnie ją budowała. Dla mnie bardzo mocno liczy się autentyczność, dlatego że cokolwiek robię, to jest poparte moim naturalnym doświadczeniem i tym właśnie z kim obcuję. Także ta marka osobista oczywiście jest wiele definicji, bo Często się mówi, że marka osobista to to, co o tobie mówię, mówią ludzie i co myślą po tym, jak opuścisz pokój, ale myślę, że trzeba nieco głębiej się gdzieś tam zakorzenić i właśnie podstawą marki osobistej jest poczucie własnej wartości, pewność siebie, no i właśnie to jest dla mnie taka moja prywatna definicja.
Dla ciekawostki można powiedzieć, że Jeff Bezos tym stwierdzeniem chyba zapisał się już na stałe w kontekście interpretowania marki osobistej. Wystarczyło jedno zdanie i proszę bardzo, cały świat o tym mówi. Natomiast, e, natomiast e, powiedz mi, Olga, z twojej perspektywy, e, kadra zarządzająca, czy generalnie biznes, e, gdybyś miała ocenić w skali od jeden do pięciu, jak e, kadra zarządzająca buduje swoją markę osobistą, to, to na początku powiedz, jaką liczbę dałabyś e, kadrze zarządzającej i jakie są twoje spostrzeżenia właśnie w tym obszarze?
No tak. Wiesz co, to jest ciężko trochę zgeneralizować wszystkich, bo, bo kadra zarządzająca jest różna i, i też nie ma co patrzeć na całą Polskę. Wydaje mi się, że ta liczba się będzie zmieniała właśnie ku górze, ale na bazie tych doświadczeń, które mam, tych ludzi, których znam, którzy właśnie stanowią jakiś tam pion kadry C E O i tak dalej, to myślę, że w skali od jeden do pięciu to będzie na poziomie około trzech. Czyli oni z jednej strony wiedzą, że coś takiego jest, że warto się nad tym pochylić, ale cały czas mówią, że okej, to jeszcze na to przyjdzie czas, teraz się skupiam na czymś innym, nie mam na to czasu, nie wiem za bardzo, jak się za to zająć, jak się, jak się za to zabrać, jak się tym zająć, więc szukają osób zewnętrznych, być może takich właśnie jak ty, które pomagają im w budowaniu marki osobistej, ale jeżeli chodzi o taką cyfrę, to to jest trzy moim zdaniem. A te, ta druga część pytania była jaka, jakbyś mógł przypomnieć?
Jakie te trendy zauważasz? Bo znaczy, tak w ogóle powiem na marginesie, że trafiłaś z tą liczbą, bo ja tak samo uważam, że to jest taka maksymalna liczba, którą można byłoby dać teraz kadrze zarządzającej.
Mhm.
Natomiast trendy. Powiedz mi właśnie, co ty zauważasz, na co w tym procesie zwracania uwagi na ważność marki osobistej kadra zarządzająca zwraca uwagę? Czy to jest bardziej zwrot ku przestrzeni internetowej, czy to jest może zwrócenie uwagi na tą obecność w tej przestrzeni publicznej, czy jeszcze inne obszary?
Myślę, że przede wszystkim ludzie sobie zdają sprawę, że dzisiaj produkt sam się nie obroni i że potrzebny jest marketing. I nawet jeżeli jesteśmy najlepszym dostawcą jakichkolwiek usług bądź produktów, to bez czegoś więcej, bez tego haczyka właśnie w postaci marki osobistej, czy to marki, czy to swojej własnej, no daleko nie zajdzie, nie zajdziemy. Więc na pewno trend jest taki, że ludzie już sobie z tego zdają sprawę i to jest sukces, no bo jeżeli sobie z czegoś dajemy sprawę, to, sprawę, to znaczy, że możemy zacząć z tym pracować.
To jest taki jeden trend. Drugi trend oczywiście, że przestrzeń e-commerce'owa, przestrzeń internetowa. Widzimy na Instagramie, na TikToku to zjawisko, że jednak trzeba się pokazywać, trzeba pokazywać swoją twarz. Są też zwolennicy takich gdzieś tam trendów, gdzie no nie musisz się wcale pokazywać, pokazuj, jakie rozwiązujesz problemy, ale myślę, że to nie zadziała w każdej jednej branży. Natomiast budowanie marki osobistej, czyli pokazywanie siebie niezależnie od tego produktu, od tego produktu bądź usługi, zawsze zadziała. Jeżeli tylko właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, będziesz z tym spójny, będziesz robił wszystko w zgodzie ze sobą, będziesz dobrze znał swoich obserwatorów, swoich klientów, będziesz też widział, jak się zmieniają, bo pewnie tutaj też się zgodzisz ze mną, Bartku, że ten kaprys, można powiedzieć, klientów się bardzo zmienia. Teraz na, na, na łamie tych wszystkich wydarzeń, które, które się wydarzyły, no to mamy ewidentne zmiany postrzegania klientów, tak, przez pryzmat właśnie produktów czy usług, więc na pewno tą markę osobistą trzeba coraz mocniej budować i to jest jeden z trendów. Nie, niektórzy polegną, no bo mówiąc wprost, to nie jest dla każdego i to trzeba być brutalnym, bo nie każdy jest z tym okej, ale wybiją się ci najlepsi, którzy będą najbardziej pomysłowi, kreatywni, którzy będą wiedzieć, jak to robić, jak używać tych swoich atutów i przez to będą też znajdować swoich odbiorców.
Zmierzamy do końca naszego odcinka, więc muszę zapytać jeszcze o e, pewną e, pomoc w kontekście rady. Wyobraź sobie, że e, masz przed sobą osobę, którą musisz przekonać do tego, aby budowała markę osobistą, żeby pokazać jej argumenty właśnie za budowaniem wizerunku. To jakie byłyby to argumenty z twojej strony?
Daj się poznać, daj sobie szansę, zrób to dla siebie przede wszystkim. Ja dość mocno tutaj też kładę nacisk na wystąpienia publiczne, ponieważ uważam, że to jest jedna z najważniejszych walut dzisiejszych czasów i, i właśnie na tym YouTubie, który, o którym wspominałeś, ja dużo mówię o, o wystąpieniach publicznych, o networkingu i poniekąd właśnie o budowaniu marki osobistej w ten sposób, żeby jeżeli jesteśmy introwertykiem czy ekstrawertykiem, to żebyśmy dali sobie czas, dali sobie komfort, dali sobie przestrzeń na jej budowanie, więc to jest, to jest na pewno kluczowe. Z takich jeszcze rad to myślę, że no lepiej żałować coś, czego się, coś, co się zrobiło, niż czego się nie zrobiło, bo to bardziej boli. No i też spróbować skonfrontować się z rynkiem, bo czasami może się okazać, że znajdziemy swoją niszę, w której będziemy ekspertami. Być może się nawet zmienimy, tak, pod kątem osobowości, czy, czy pod kątem tutaj bycia przedsiębiorcą. Wejdziemy w jakąś nową branżę, która da nam się szansę rozwinąć. Także na, na pewno rada jest taka, żeby dać sobie szansę, dać się poznać innym ludziom, żeby spróbować, żeby zobaczyć, jak to in, inni lep-, robią lepsi od nas i czerpać to, co jest dla nas okej od tych osób.
Czyli mogę tutaj chyba też w Twoim imieniu zaprosić naszych widzów do śledzenia Ciebie, do tego, aby, aby zapoznali się właśnie z tymi zagadnieniami, które Ty poruszasz, bo tak samo uważam, że dzisiaj umiejętności związane z marką osobistą są i z autoprezentacją, a to przede wszystkim są bardzo ważne.
Tak, zapraszam.
Olga, dziękuję Ci serdecznie za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo Wam dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję i, i
Dziękuję serdecznie Państwu również, dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding w każdy piątek o godzinie czternastej trzydzieści. Do zobaczenia.